Cześć rodaczko, cześć rodaku, ale chyba dziś powinienem powiedzieć do Ciebie bonjour, bonjour moi drodzy, bo będzie o wielkiej, naprawdę bizantyjskiej konwencji Platformy Obywatelskiej, która odbyła się w miniony weekend w Gliwicach. Tak, moi drodzy, pan minister do spraw powodzi, tak, Marcin Kierwiński, jest odpowiedzialny również za organizowanie takiej właśnie konwencji, która według doniesień prasowych kosztowała około 4 milionów złotych. I tym zajmuje się pan Marcin Kierwiński, ten od powodzian, od pomocy powodzian, pełnomocnik rządu do spraw powodzian. Ale jest on oczywiście również bardzo ważną osobą w Platformie Obywatelskiej i organizuje konwencję Rafała Trzaskowskiego. Więc moi drodzy, bonjour, ponieważ jest to jedna z najsłynniejszych wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego, która ukazuje się w internetach i nie może być inaczej, no od tego muszę do Was zacząć, więc widzicie ją już tutaj. Bonjour, pijcie polskie wina, to powiedział kandydat Platformy Obywatelskiej na urząd prezydenta kraju. Pijcie polskie wina, ale z umiarem. I to jest po prostu coś, co jest rewelacyjne. Drugim hitem tej konwencji, który dla mnie stał się takim <laughs> najważniejszym, który wyłapałem, bo to trochę komediowo brzmi wszystko, co oni tam mówili, jest kwestia Donalda Tuska. Donald Tusk, jak zapowiadał Rafała Trzaskowskiego, to najpierw zaatakował Karola Nawrockiego. I co powiedział? Powiedział o anegdocie, którą usłyszał od swojej znajomej. Czy powierzyłaby dzieci w opiekę Rafałowi Trzaskowskiemu? I oczywiście ta znajoma, hipotetyczna, bo nie wiadomo, czy ono to miało w ogóle miejsce, że oczywiście tak. No i Donald Tusk pyta, a czy powierzyłaby pani swoje dzieci, swoje wnuki Karolowi Nawrockiemu? I ta pani znajoma odpowiedziała, że nawet chomika by mu nie powierzyła w opiekę. Tak, moi drodzy. I na końcu zobaczycie taką ripostę, taką już wam mrugnę okiem, <laughs> co zrobił doktor Karol Nawrocki na ten właśnie tekst Donalda Tuska. No i trzecia rzecz. Trzecia rzecz, którą Donald Tusk tak naprawdę powiedział przekomiczną, zapowiadając Rafała Trzaskowskiego, więc słuchajcie, można było się śmiać. Tak wam powiem, taką dygresję strzelę. Można było się śmiać, jak PiS miał Komitet Obywatelski. Komitet Obywatelski zapowiada doktora Karola Nawrockiego jako kandydata na prezydenta obywatelskiego z poparciem Prawa i Sprawiedliwości. No bo jest oczywiste, jest to fakt i nie dyskutujemy o tym, że Karol Nawrocki nie jest członkiem partii politycznej, żadnej. Tak? Oczywiście ma poparcie Prawa i Sprawiedliwości.
Co powiedział Donald Tusk? Tutaj zobaczycie. Otóż okazuje się, że według Donalda Tuska osoba, która jest członkiem partii politycznej, co więcej, jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, co więcej, jest kandydatem tej Platformy Obywatelskiej na urząd prezydenta i była nim również wcześniej 5 lat temu i jest oczywiście prezydentem miasta stołecznego Warszawy. Otóż według Donalda Tuska to właśnie Rafał Trzaskowski jest niezależny i obywatelski. No słuchajcie, jeżeli ktokolwiek się śmiał z tego, co wyczynia PiS w kierunku doktora Karola Nawrockiego, to teraz powinien zarechotać się już po prostu do rozpuku, ponieważ wprowadzają totalny kabaret do naszego życia, mówiąc, że wicelider Platformy, członek partii jest obywatelski i niezależny. No nie wiem, czy można inaczej po prostu spalić tego kandydata, jakim jest Rafał Bonjour Wino Trzaskowski. Tak dzisiaj będziemy nazywać. Więc bonjour, moi drodzy, dobrego dnia, a jeżeli podobają Ci się te filmiki, to zapisz, polub, podaj dalej i pamiętaj o live'ie. Live'y są we wtorek o 18:00, te planowane, te polityczne. Będziemy omawiać w drugiej części program wyborczy Sławomira Mentzena z Konfederacji, więc bardzo serdecznie Cię zapraszam, dołącz do nas, będziemy od punktu 7 lecieć ile się da, zobaczymy. Dużo tych absurdów z Polski nam jakby wchodzi w live'y, ale generalnie omawiamy punkty programowe kandydatów na prezydenta. Także dobrego dzionka, trzymaj się i do zobaczenia.